Witam Państwa, nazywam się Katarzyna Domańska i z mężem mieszkamy i z dzieckiem, z psem męża i dziecka. Właśnie spodziewam się dziecka kolejnego i mam nadzieję, że mąż się z tego ucieszy.
Siemanko, jestem Krzysiek Domański, właśnie jesteśmy u mnie w domu, siedzimy sobie tutaj, tam sobie Kasia lata. No co, no jestem, pracuję sobie w korpo, mam syna Tadzia, drugie dziecko w drodze. No i tak, no tu mieszkamy z Kaśką, no i tak, nie? Do przodu, byle do przodu, no, co mam powiedzieć. Kasia i Tadzio, no Kasia i Tadzio to jest właśnie moja rodzina. Kasia, no Kasia jest taka, no Kasia jest jaka jest, nie? Taka trochę spięta, no a Tadzio to kurde, no to jestem ja, nie? Tadzio to jest totalnie, patrzę na Tadzia, widzę siebie, nie? Spoko typ.
Dla mnie mój mąż Krzysiek i mój synek Tadzio, no tak naprawdę są całym moim światem. Ostatnio nie układa się nam najlepiej, ale mam nadzieję, że przepracujemy to no po prostu jak w życiu. No, zaczynają się obowiązki, praca, przedszkole u Tadzia, no i po prostu mnożą się byty, trochę mniej spędzamy czasu ze sobą, trochę więcej w pracy, Krzysztof, ale mam nadzieję, że niedługo to przepracujemy, bo chłopaki są całym moim światem. A Nelson przez to, że jest też ich światem, też jest moim.
W pracy opycham cukier ludziom, nie? Przetwarzamy buraki cukrowe na różne cukierki i opychamy je za granicę. O.
Na co dzień jestem przedszkolanką, razem pracuję, prowadzę grupę delfinków razem z moją współprzedszkolanką Olgą, która też jest moją przyjaciółką. No i tak staramy się, nasze przedszkole prowadzi taki system nauczania bardzo bezpieczny i taki rozwojowy dla dzieci, bez opresji, bo sądzimy, że potem w czasie tej nauki elementarnej będą musiały już się uczyć, więc my bardziej dbamy tutaj o zabawę w naszym przedszkolu. Naukę przez zabawę.
Największym wyzwaniem to jest, żeby się Kasia na mnie nie denerwowała, nie? Jeszcze mi się nigdy nie udało, nie? W sensie wracam do domu i zawsze kurde burda, nie? No więc to jest takie wyzwanie, mam taki cel w życiu, żebym chciał kiedyś raz wrócić do domu i że Kasia się nie wkurzy.
No, szczęście dają mi te chwile, kiedy z Krzysiem i z Tadziem jesteśmy razem.